Jego sprawa do dzisiaj pozostaje nierozwiązana i budzi duże emocje w wielu ludziach. Nim zniknął, tworzył sojusze z największymi mafijnymi bossami Ameryki i mógł realnie wpływać na funkcjonowanie całych Stanów. W ciągu dziesięciu lat pod rządami Jimmy'ego Hoffy związek zawodowy Teamsters rozrósł się z ośmiuset tysięcy członków do ponad dwóch milionów. Na temat Hoffy, jego życiorysu, a także zniknięcia powstało mnóstwo artykułów czy filmów. W postać Hoffy wcielił się legendarny Al Pacino w świetnym Irlandczyku. Dzisiaj część pierwsza jego życia. Jak doszedł do władzy, co łączyło go z braćmi Kennedy i za co ostatecznie trafił do więzienia. Za tydzień część druga, w której opowiem o tym, co działo się po wyjściu Hoffy z więzienia, a także o jego zniknięciu. A teraz zapraszam do początków poprzedniego wieku. Nazywam się Klaudiusz Mutka, a to jest podcast Nasza Sprawa Dzieje Mafii, w którym odsłaniam postacie, które stały za sukcesem amerykańskiej mafii w minionym stuleciu. Przybliżam również zdarzenia, które miały wpływ na amerykańską Cosa Nostrę i przestępczość zorganizowaną. Jeżeli podobają Ci się materiały, które robię, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza. Zapraszam do zaobserwowania moich profili w mediach społecznościowych. Linki zostawiam w opisie filmu. James Riddle Hoffa był pochodzenia niemiecko-irlandzkiego. Rodzina ojca Hoffy pochodziła z Niemiec i nazywana była Niemcami Pensylwanii. Była to grupa etniczna wywodząca się z niemieckiego Palatynatu. Z kolei korzenie matki Jimmy'ego miały być irlandzkie. Oboje rodziców Jimmy'ego, czyli John i Viola Hoffa z domu Riddle, urodzili się już w Stanach Zjednoczonych pod koniec dziewiętnastego wieku. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku John i Viola biorą ślub. Ona ma zaledwie dziewiętnaście lat, on dwadzieścia siedem. Ceremonia ma miejsce w hrabstwie Park w stanie Indiana. Cztery lata później, około piętnaście mil dalej, w niewielkiej miejscowości o nazwie Brazil, na świat przychodzi człowiek, który w przyszłości stanie się twarzą związków zawodowych w Stanach Zjednoczonych. Twarzą brudną, umorusaną w niegodziwe praktyki, ale nie uprzedzajmy faktów. czternastego lutego tysiąc dziewięćset trzynastego roku, święto zakochanych. Rodzina państwa Hoffa wita na świecie swoje trzecie dziecko. Nieco wcześniej, w tysiąc dziewięćset dziewiątym, urodziła się Jeanette Catherine. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku pierwszy syn w rodzinie Hoffa, William James, i wreszcie w tysiąc dziewięćset trzynastym na świat przychodzi on. Mały James rodzi się w tym samym dniu, w którym wiele lat wcześniej, w czterdziestym czwartym roku przed naszą erą, Juliusza Cezara ogłoszono dyktatorem wieczystym w Cesarstwie Rzymskim. Jest to w pewien sposób symboliczne. Przecież sam Hoffa, kiedy dorośnie, będzie w zasadzie związkowym dyktatorem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku John Hoffa umiera. Cierpiał na chorobę płuc, która związana była z zawodem, w którym pracował. John był górnikiem, co w tamtych czasach nie było bezpiecznym zajęciem. Jimmy ma zaledwie siedem lat. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku wdowa decyduje się na przeprowadzkę z małego Brazil do Detroit. To miasto w Michigan dawało znacznie większe perspektywy na lepsze życie. W końcu to tam znajdowały się główne fabryki Forda czy General Motors. W latach pięćdziesiątych Detroit stanie się najbogatszym miastem w U S A, a nieco ponad sześćdziesiąt lat później ogłosi upadek. Jednak w połowie lat dwudziestych dwudziestego wieku Detroit zdawał się być dla rodziny Hoffa ziemią obiecaną.
Mając dwanaście lat, Jimmy podejmuje pracę w warzywniaku, gdzie pakuje zakupy klientom. Z czasem awansuje na dostawcę, co skłoni go do podjęcia odważnej, ale i koniecznej decyzji. W wieku czternastu lat Jimmy Hoffa rzuca szkołę. Kiedy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku nadchodzi wielki kryzys, Hoffa za namową przyjaciela przenosi się do branży z jedzeniem. Tam szybko dołącza do związków zawodowych. Pomimo młodego wieku, Hoffa pokazał się jako odważny działacz, co pozwoliło mu dość szybko awansować w strukturach związkowych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Hoffa miał odmówić pracy pod okiem agresywnego brygadzisty i odszedł z sieci sklepów spożywczych. Chwilę po odejściu otrzymuje telefon od jednego ze związkowców. Ten proponuje mu awans na organizatora strajków. Pieniądze żadne, ale możliwy procent za każdego nowego członka, którego Hoffa przyprowadzi. Rok później, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, mając zaledwie dwadzieścia lat, po raz pierwszy staje na czele strajku. Hoffa rozwija skrzydła nie tylko w związkach zawodowych, ale i w życiu prywatnym. Josephine Poszywak była pochodzenia polskiego, co w tamtych czasach w Detroit nie było czymś niezwykłym. Spora część polskiej emigracji ruszała właśnie do tego miasta w stanie Michigan, gdzie mogli oczekiwać pracy. Osobną kwestią jest to, jak traktowani byli w Detroit. Polakom przez wiele lat nie pozwalano na przykład kupować mieszkań w bogatych dzielnicach tego miasta. Dochodziło również do rywalizacji między Polakami a czarnoskórymi, głównie o stanowiska pracy. Zarówno jedni, jak i drudzy w Detroit traktowani byli jako ludzie gorszego sortu. Ale wróćmy do Hoffy i Josephine. Poznali się w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku podczas jednego z zakładowych strajków. Jak sam Hoffa opowiadał w książce pod tytułem Hoffa The Real Story, kiedy zobaczył Josephine, na którą wszyscy mówili Joe, poczuł się, jakby uderzył go piorun. Poznali się w maju, a we wrześniu tego samego roku byli już małżeństwem. Hoffa przez całe życie twierdził, że nie było żadnej innej kobiety przed ani po. Uważał, że tak powinno być. Para doczekała się dwójki dzieci, Barbary i Jamesa. Jak już powiedzieliśmy, Jimmy Hoffa był niezwykle sprawnym działaczem związkowym. W skutecznych działaniach pomagała mu grupka zaprzyjaźnionych osiłków. Jeżeli zaszła konieczność, to używano fizycznej perswazji. Dzięki temu jego pozycja w strukturach stale rosła. Hoffa zasłużył się skutecznym odpieraniem ataków ze strony konkurencyjnych związków, między innymi Kongresu Organizacji Przemysłowych. Rozszerzył również wpływy Teamsters o członków ze Środkowego Zachodu. Stało się to między końcem lat trzydziestych i czterdziestych dwudziestego wieku. W okolicach tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku zostaje szefem Teamsters na stan Michigan. Jak doskonale zdajecie sobie sprawę, w latach czterdziestych miało miejsce globalne wydarzenie – druga wojna światowa. I Jimmy Hoffa był jak najbardziej w wieku, który był w kręgu zainteresowania U S Army. Jednak sprytny działacz zdołał się wykręcić z wojny. Jego argumentacja? Hoffa twierdził, że jego związkowa działalność jest bardziej przydatna niż powołanie go do armii. Jak argumentował, zdolności przywódcze, które posiadał, pomagały zapewnić płynny transport towarów potrzebnych do prowadzenia wojny. Jak się okazało, armia zgodziła się z jego stanowiskiem. Kilka lat po wojnie Jimmy Hoffa był już wiceprezesem całego związku Teamsters. Była to nagroda za skuteczne stłumienie buntu przeciwko Danielowi Tobinowi. Tobin w tamtym czasie był prezesem związku. Po tej nominacji Jimmy zaczął spędzać znacznie mniej czasu w swoim domu w Detroit i częściej przebywał w siedzibie związku w Waszyngtonie lub jeździł po kraju. Powoli zbliżamy się do tematu, który nas wszystkich najbardziej ciekawi.
Związki z mafią. Ambitny Jimmy Hoffa, który od pięćdziesiątego drugiego był wiceprezydentem związku, postanowił usunąć swojego przełożonego, Dave'a Becka. By tego dokonać, Hoffa miał wejść w sojusz z niejakim Johnem Dio, a właściwie Giovannim Ignazio Dugardim. Kim był Johnny Dio? Był to człowiek związany ze związkiem Teamsters od początku lat pięćdziesiątych, ale co ważniejsze, z ramienia nowojorskiej rodziny Lucchese zajmował się właśnie działalnością tychże. Hoffa i Johnny Dio mieli spotkać się w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w jednym z nowojorskich hoteli. Tam mieli opracować spisek mający na celu usunięcie Becka z fotela prezesa Teamsters. Jak chcieli tego dokonać? Obaj mieli stworzyć piętnaście fałszywych związków lokalnych, które będą istnieć jedynie na papierze. Taki ruch miał zwiększyć liczbę delegatów wspierających Hoffę i w ten sposób pomóc mu w wygraniu wyborów. To wszystko ostatecznie zainteresowało władze państwowe, które powołały do życia tak zwaną Komisję McClellana, w skład której wchodził Robert Kennedy, brat przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. To właśnie Robert Kennedy miał być według Jimmy'ego Hoffy jego pierwszym poważnym problemem. Wszystko miało się zacząć w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to Kennedy pojawił się wraz ze swoimi ludźmi w gabinecie Hoffy, a raczej nie tyle pojawił, co zwyczajnie do niego wtargnął. Jako reprezentant senackiej komisji zażądał wszystkich ksiąg z rejestrami związku. Hoffa, który znany był ze swojego temperamentu, zdecydował się na konfrontację. Podniósł głos na przyszłego prokuratora generalnego i zagroził, że jeśli on i jego ludzie nie wyjdą dobrowolnie, to zostaną wyrzuceni przez ludzi Hoffy. Kennedy wyszedł, ale zapamiętał sobie tę sytuację i w swoim stylu zamierzał pomścić tę zniewagę. Spotkanie to miało miejsce na mniej więcej rok przed tym, jak ogłoszono Hoffę nowym prezesem Teamsters. Nazwa Teamsters padła już tu wielokrotnie, ale chyba nie do końca powiedzieliśmy sobie, czym tak naprawdę ten związek się zajmował. Teamsters, czyli Międzynarodowe Bractwo Kierowców, zostało założone jeszcze w dziewiętnastym wieku i jak łatwo można się domyślić, skupiało wokół siebie, dokładnie, lokalnych woźniców. Później, kiedy pojawiły się pierwsze samochody, związek zajął się sprawami kierowców dostarczających towary w całych Stanach i Kanadzie. No i mamy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok, kiedy to Jimmy Hoffa dociera wreszcie na szczyt związkowego łańcucha pokarmowego. Obyło się bez wcielania planu opracowanego wspólnie z Johnem Dio. Dave Beck, a więc poprzednik Hoffy, został zatrzymany przez F B I i oskarżony o sprzeniewierzenie. Hoffa wykorzystał ten moment, wiedząc, że jest pierwszy w kolejce do tronu. Niedługo po osiągnięciu do władzy zaczęły się jego kłopoty z Kennedym i senacką komisją. Przed obliczem komisji zostaje poddany serii pytań ze strony Kennedy'ego. Czy znał Johnny'ego Dio? Czy znał Purple Gang z Detroit? Czy znał Modelica i Cockney Dana? Co ciekawe, jak przyznał nawet w swojej książce, znał wszystkich tych ludzi. Nie zgadzał się jednak z insynuacjami, jak to określił, mówiącymi o tym, że prowadził z tymi ludźmi interesy. Według Hoffy z Johnem Dio zapoznał go jego szef, Dave Beck, kiedy to wysłał go do Nowego Jorku. Sprawa miała dotyczyć strajków prowadzonych przez Teamsters.
a które miał ugasić Johnny Dio. Związki z Purple Gang? Proszę bardzo, to mieli być jego wrogowie jeszcze w latach trzydziestych. Mieli walczyć w Detroit, nawet przy użyciu bomb. Ostatecznie komisja McClellana nie była w stanie niczego udowodnić Hoffie, co jeszcze bardziej podrażniło Roberta Kennedy'ego. Jednak trzynastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku ma miejsce zdarzenie, które może poważnie zaszkodzić Hoffie. Oto tego dnia w pobliżu DuPont Circle spotkał się z Johnem Chistim, jednym z prokuratorów z komisji. Jak zostało zarejestrowane na kamerach F B I, Chisty miał wręczyć dużą kopertę Hoffie, gdy ten rzucił w prokuratora plikiem dwóch tysięcy dolarów. Hoffę zatrzymano na miejscu i postawiono w stan oskarżenia. Jimmy ma jednak szczęście, bo dość szybko w nieco dziwnych okolicznościach sprawę oddalono, a on został oczyszczony z zarzutów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku John F. Kennedy wygrywa wybory i zostaje nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Na prokuratora generalnego J F K wybiera swojego brata, Roberta, a ten zwraca swój wzrok po raz kolejny w kierunku Hoffy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku tworzy zespół składający się z prokuratorów i śledczych, tak zwany Get Hoffa Squad. Zespół szybko wziął się do pracy i jak czas pokaże, zrobi to skutecznie. Jest maj tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to Jimmy Hoffa zostaje oskarżony o manipulowanie ławą przysięgłych w Tennessee. Oprócz tego oskarża się go również o próbę przekupstwa jednego z ławników w jego procesie w Nashville rok wcześniej. czwartego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Jimmy Hoffa słyszy wyrok osiem lat pozbawienia wolności i grzywna w wysokości dziesięć tysięcy dolarów. Jednak nie trafił od razu do więzienia. Jego prawnicy złożyli apelację, a dzięki wpłaconej kaucji Jimmy Hoffa mógł nadal przebywać na wolności, przynajmniej do czasu zapadnięcia prawomocnego wyroku. Jeszcze tego samego roku, dwudziestego szóstego lipca, Hoffa zostaje skazany pod zarzutem spisku i oszustw związanych z wykorzystaniem w niewłaściwy sposób funduszu emerytalnego związku. Chodziło o blisko pół miliona dolarów. Pieniądze te miały zostać przeznaczone na ratowanie firmy na Florydzie, której udziałowcem miał być właśnie Jimmy. Firma ta działająca w branży nieruchomości na Florydzie popadła w długi finansowe. Z tego co udało mi się wyczytać, miało to być trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Hoffa wyjął czterysta tysięcy ze związkowych emerytur i wpłacił na nieoprocentowane konto jako zabezpieczenie na rzecz firmy. Później trzykrotnie próbował wypłacić te pieniądze, jednak za każdym razem jego czek był odrzucany. Hoffa dostaje kolejne pięć lat za kratami, jednak miną jeszcze trzy lata, zanim znajdzie się za murami więzienia. W tym czasie bezskutecznie będzie próbował się odwoływać od tych wyroków. W swojej książce sugerował nawet, że był to spisek stworzony przez braci Kennedy, którzy chcieli go usunąć z przestrzeni publicznej. Czy miał rację? Jedno jest pewne. Hoffa nie był do końca uczciwy. siódmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Jimmy Hoffa rozpoczyna odsiadywanie swojego wyroku. Zostaje wysłany do Federalnego Zakładu Karnego w Louisburgu.
Hoffa ma spędzić w więzieniu następnych trzynaście lat. W Teamsters jego miejsce zajmuje namaszczony przez niego Frank Fitzsimmons. Frank był zaufanym człowiekiem Hoffy i ten poprzez niego chciał nadal kontrolować swój związek. Niestety dla Hoffy Fitzsimmons miał własne cele i ambicje i w pewnym momencie zaczął dystansować się od swojego przełożonego. Podobnie jak lata wcześniej Hoffa, teraz Fitzsimmons wyczuł okazję na sięgnięcie po pełnię władzy. Ostatecznie Jimmy Hoffa z trzynastu zasądzonych lat w więzieniu spędzi mniej niż pięć i zostanie wypuszczony na wolność. A o tym, co działo się w życiu Hoffy po więzieniu, opowiem już za tydzień. Zajrzymy sobie nieco głębiej w jego kontakty z amerykańską mafią i porozmawiamy o jego tajemniczym zniknięciu, które do dzisiaj budzi wiele emocji wśród miłośników tematu. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli dotrwałeś do końca, zostaw komentarz o treści Mafia. Cześć!